Oczyść swoją macicę za pomocą tylko dwóch naturalnych składników i poczuj pełne oczyszczenie. Jeśli masz torbiele, mięśniaki, zbyt obfite miesiączki albo nawet brak miesiączki, wypróbuj ten przepis, aby wspomóc profilaktykę. Sposób jeden. Umyj czerwoną cebulę, pokrój razem ze skórką w małe kostki. Zagotuj szklankę wody, wrzuć część pokrojonej cebuli. Jedną cebulę można podzielić na cztery porcje. Gotuj kilka minut, następnie przelej do kubka i pij na pusty żołądek rano lub przed snem. Możesz dodać trochę miodu, aby smak był łagodniejszy. Ten napar pomaga oczyścić macicę, uregulować miesiączkę, usunąć torbiele, mięśniaki i oczyścić organizm. Sposób dwa. Użyj shilajit. Wystarczy jedna łyżeczka rozpuszczona w ciepłej wodzie dziennie, aby uzyskać podobny efekt, wzmocnić macicę i wspierać naturalną równowagę od wewnątrz. Jeśli chcesz spróbować, zostaw komentarz. Tak, spróbuję i pamiętaj, aby wybrać najczystszy shilajit. Link do produktu, którego sama używam i ufam, znajdziesz bezpośrednio na moim profilu.